Oj, oj, z góry przepraszam, bo kiedy mówię naprawdę szybko, zapomniałem powiedzieć oni zamiast ani, bo w Rosji tak samo mamy oni, ale kiedy mówisz szybko, możesz mówić ani, a w polskim języku nie. Przepraszam, z góry tutaj bardzo dużo tego będzie.
Dzień drodzy, moi dobry. <laughs> Dzień dobry, moi drodzy. Dziękuję bardzo za 20 tysięcy subskrybentów, bo dla mnie to bardzo ciekawe, że kogoś obchodzi te tematy na moim drugim kanale o Rosji, bo dla was, Polacy, to chyba ciekawe słuchać <laughs> takie tematy. No dobra, i dzisiaj kontynuujmy. Dzisiaj porozmawiamy na temat moich przyjaciół, mojej rodziny, a dokładnie bardzo często pytanie, a co mówią i w ogóle rozmawiam z moimi przyjaciółmi z Rosji i z mojej rodziną, bo zaczęła się wojna i oczywiście ktoś popiera Putina, ktoś nie, no i wszyscy chcą wiedzieć, znać, że co w ogóle wydarzy się, jakieś tam, nie wiem, konflikty i tak dalej. No i powiem teraz wam o tym, opowiem. Teraz ja mam <clears throat> kilka kategorii ludzi. Pierwsze, te ludzie, moi przyjaciółli i rodzinie też, te ludzie, którzy od początku 24 tego lutego 22 roku zaczęli popierać Putina i oni teraz mieszkają w Rosji. To pierwsza kategoria. Bardzo często te ludzie, z którymi ja pracowałem, te ludzie, którzy byli moimi najulubionymi przyjaciółmi, te ludzie, z którymi rozmawiałem codziennie, to te ludzie, z którymi bardzo lubiłem spędzać czas i te ludzie, którzy mówili do mnie, że to państwo, które teraz mamy, to już nie, jakby nie, nikt nie lubił i nie kochał tego Putina i to, co on robi jeszcze do wojny. Potem oni zaczęli mówić odwrotnie i wszyscy teraz wy, moi drodzy, możecie powiedzieć, że no bo rozpoczęła się wojna i teraz wszystko tam FSB, te KGB, jak lubicie to mówić, oni teraz kontrolują sieci społecznościowe i z tego powodu oczywiście nikt nie powiedzie ciebie prawdy do ciebie, że no tak, nie chcemy Putina, ale nie możemy o tym powiedzieć. Nie, ludzie mogą, bo oni wyjeżdżają do Unii Europejskiej, jeszcze gdzieś, ale oni po prostu mogą napisać to w Instagramie i nic nie będzie z tym. I nawet są ludzie, którzy mówią, że nie podoba się mnie Putin albo coś takiego i nikt nic z nimi, jakby władze z nimi nic nie robi, jakby oni żyją dalej i tyle, bo oni nie mówią to głośno, oni po prostu jakby odpowiadają na pytanie i tylko.
I tyle. <laughs> To mówią na 100% prawdziwe. Oni mówią tak, bo oni uwierzyli w Putina i bo oni nie lubią Ukraińców i tak dalej, i oni z tego powodu teraz to mówią.
O Boże, jak często ja mówię ani zamiast oni. Przepraszam.
To pierwsza kategoria. Tak, jak powiedziałem, to ludzie, z którymi, no to byli moi najulubieni ludzie, moi przyjaciele, z którymi bardzo lubiłem spędzać czas. Dla mnie była taka niespodzianka i bardzo dużo moich znajomych, którzy wyjechali z Rosji i oni też mówią, że ja miałem takich po prostu niesamowitych, dobrych ludzi, z którymi spędzałem czas, ale kiedy zaczęła się wojna, oni wszyscy za Putina poszedli. No i to wielki taki problem u wszystkich normalnych Rosjan jak ja. No, chyba ja jestem normalnym Rosjaninem z moim zdaniem. Mhm. To pierwsza kategoria. Druga kategoria. Druga kategoria to te ludzie, którym po prostu nie obchodzi ich po prostu nie obchodzi, co tam w polityce, jeszcze gdzieś. Oni po prostu mieszkają, oni urodzili się w Rosji, mają tam rodziców, mają tam rodzinę i oni po prostu mieszkają, jakby mieszkali gdzie indziej. Jakby dla nich po prostu nie ma wojny, jeszcze coś. Oni wiedzą o tym, oni wiedzą, że gdzieś tam, że Rosja rozpoczęła te wojny, że Putin tam te rzeczy robi, a oni po prostu nie chcą o tym myśleć. Kiedy ten, nie wiem, na przykład dron do ich budynku przeleci i jakby zrobi wybuch, to wtedy chyba oni tylko zaczną o tym myśleć, albo chyba oni po prostu zmienią miasto i tyle. Jakby to takie ludzie wszędzie i na przykład to, no, mamy takich ludzi i też ja też miałem i mam teraz. Z nimi, z pierwszymi, tymi, kto za Putina, ja już nie gadam z nimi, bo oni dodali do mnie, do tego list czarny <laughs> do bloka, zablokowali mnie i oni nie chcą ze mną gadać, bo oni wiedzą, co ja nagrywam. A drugi ludzie, druga kategoria, oni powiedzieli, że no jeśli chcesz o polityce rozmawiać, jeśli masz takie poglądy, że przeciwko Putinu, no dobra, w takim razie, no jeśli chcesz, okej, jakby nas to nie obchodzi, ja po prostu chcę z tobą, moim przyjacielem rozmawiać, ja mieszkam w Rosji, ty w Polsce, no i co tam w Polsce, jak oni tam mieszkają, co tam, i nie pytają oni w taki sposób, że a co tam, Polacy chyba już nie, tam nie żyją, Polska już zginęła i tak dalej. Nie, oni nie pytają w taki sposób, oni pytają z takie, wiecie co, im bardzo to jak to ciekawe, a co tam? Oni wiedzą, że tutaj jakby naprawdę jakby największy poziom życia pomiędzy Rosją i Polską. I oczywiście oni wiedzą o tym, że tutaj w niektórych lub we wszystkich tych tematach lepiej mieszkać, żyć w tej Polsce lub w Rosji. I oni tylko z tych poglądów to pytają mnie. I вот z tymi ludźmi bardzo ciekawe gadać i rozmawiać, bo oni po tym, kiedy z nimi rozmawiasz, oni potem idą do innych ludzi, którzy lubią Putina, i oni z nimi rozmawiają w taki sposób, że te, którzy lubią Putina, mówią, że na Zachodzie już nie ma żadnych tych artykułów spożywczych normalnych, tam wszystko już przeterminowane, bo w telewizji i tak mówią. I ten jego przyjaciół może powiedzieć, że nie, mój przyjaciół tu w Polsce mieszka, no i pokazał mnie i zrobił zdjęcie, że u nich wszystko w porządku tam. Więc w telewizji coś oni tam kłamią. No i ten człowiek może powiedzieć, chyba tak, bo była taka już jedna sytuacja. No i z tymi ludźmi ja rozmawiam, ale tak samo ja nie pytam ich o polityce, co oni mówią, co oni myślą o Putinie, co oni myślą na inne tematy polityczne i tak dalej, bo z nimi po prostu zrobiliśmy w taki sposób, że nie będziemy gadać o polityce. Po prostu o jak, co tam można kupić, jakie samochody w Rosji można kupić, za jakie ceny, jakie mieszkanie można kupić, za jakie ceny i tak dalej. Wszystko, co się dzieje w Rosji, bo dla mnie to też ciekawe, żeby myśleć, co w ogóle się dzieje w Rosji. No i to druga kategoria ludzi. Trzecia kategoria to ludzie, którzy nie lubią Putina, nie, też bardzo ciekawe, co w polityce dla nich, oni wszystko sprawdzają, oni bardzo lubią poglądy jakby takie zachodnie, ale oni nie mogą wyjechać z Rosji, bo oni mają tam rodziców, jeszcze kogoś, kto nie chce wyjechać, no i oni powinni jakby zostać na jakikolwiek tam, nie wiem, czas, do którego momentu, ale potem chcą wyjechać. Ale teraz oni powinni mieszkać w Rosji, no i z tym ja też rozmawiam i tam nie ma żadnych problemów, poglądy takie same i wszystko w porządku. Trzeci ludzie, którzy chcą wyjechać teraz, oni chcą wyjechać i oni mówią, oni bardzo takie, oni jeszcze myślą, że tutaj jakby na zachodzie możesz przyjechać i od razu wszystko będę mieć, jakby tutaj wszystko w porządku, nie ma żadnych problemów, tutaj najlepsze życie w ogóle, gdzie tylko gdzie można tylko żyć, jakby na zachód to jest jakby centrum świata, w którym wszystko w porządku i nie ma żadnych problemów z pieniędzmi i tak dalej, bo i ja staram się do nich też powiedzieć, no jakby nie tak wszystko w taki sposób, jak który ty myślisz, tutaj jeszcze trzeba coś naprawić. <laughs> Nie, a oni mówią nie. Oni mówią, że nie. Chyba wiem, że tam lepiej. Ja chcę i wyjechać. No i ja staram się pomagać takim ludziom, znaleźć jakieś tam nowe informacje i tak dalej, jak można wyjechać, no i tak. No i teraz porozmawiamy o rodzinie, bo ja już mówiłem, ale na tym kanale jeszcze nie, no wkrótce jakby z matką rozmawiamy, ale nie o polityce. A jeśli tylko za, nie wiem, pół roku możemy rozmawiać, ale potem coś tam, jakieś wydarzenie będzie w Rosji, jeszcze coś, drony jakieś tam jeszcze, bo w moje miasto latają już ukraińskie drony i robią tam wybuchy. I oczywiście moja mama teraz już boi się i ona też do mnie może tam zadzwonić, a ja odpowiadam, no a jak ty chciała? Głosowałeś na Putina, dostałeś drona, jakby tutaj nie ma innej opcji. No i z tatą już nie rozmawiam, bo tata nie, mój tata nie lubi, kiedy wolno w kraju. On nie chce, żeby coś tam było i on bardzo, ja dzwoniłem do niego już jeden rok z nim nie rozmawiam, bo ostatni raz, kiedy rok temu rozmawiałem, przyszłym latem, a tam po wybuchu krymskiego tego mosta Rosja atakowała Kijów i wystrzeliła 100 rakiet. Ten taki był największy rakietowy atak rakietowy, no i 100 tych rakiet było wybuchów 100 w Kijowie. I mój ojciec zadzwonił do mnie i powiedział: o, patrz, teraz mamy Surowikina i ten Surowikin, patrz, pierwszy dzień jego, patrz, co on zrobił, <laughs> ho, wow, jest ten wspaniały, taki super człowiek, wow. I to on bardzo był jakby z tych wybuchów, że po Kijowu, po zwykłym cywilom taki atak rakietowy był, i on bardzo szczęśliwy z tego powodu był. I jeszcze kilka rzeczy też on powiedział, że no jak ja, Viacheslav Zarutskii, jak jego syn, nie mogę być szczęśliwy z tego, że teraz oni zabijają Ukraińców. Jakby, no jak ty nie możesz być szczęśliwy? Patrz, my ich zabijamy. I po prostu ja wtedy powiedziałem jakby w taki sposób, który ja nie chcę tu gadać, jakby mówić, tam <laughs> YouTube też po prostu zablokuje mnie. No i ja powiedziałem, że ja nie chcę już z tobą więcej rozmawiać na różne tematy, nawet nie o polityce, nawet po prostu, nawet o zwykłych ja nie chcę gadać z tobą o tematach. No i wyłączyłem i zablokowałem go we wszystkich sieciach społecznościowych, no i tak dalej.
Mamie powiedziałem, że jeśli nie chcesz takiego samego, jakby tej samej opcji jak z ojcem, teraz ja zrobiłem, gadamy, rozmawiamy, ale nie o polityce, tylko o zwykłych rzeczach. No i wszystko. Co jeszcze? Tak samo babcia i jakby babcia i dziadek po stronie ojca z mną jeszcze gadają, ale tam dziadek powiedział tylko jedno, że kiedy Polska i NATO zacznie atakować Rosję, proszę nie zabijać nas, twojej babci i <laughs> dziadka. No to był taki żart, ale ja powiedziałem, że po prostu nie oglądajcie tej telewizji i nic nie będzie. Co to za bzdury. Z babcią jeszcze rozmawiamy, ale ona nie może zrozumieć, dlaczego ja nie mogę wrócić do Rosji, a kiedy ja to powiedziałem, ona też była niezadowolona z tego powodu, że ty masz jakiś tam kanał i coś o Rosji gadasz złego. A ja powiedziałem, no nie złego, ale prawdziwego tylko. No dla niej to już nieprawdziwe, to jakieś kłamstwo. No ale gadamy, rozmawiamy też nie o polityce. Po stronie matki tam zawsze oni po prostu mówią, no jak on tam może w tej Polsce mieszkać, tam, że wszystko zgnije, tam Zachód, że już wszystko, nie ma tego Zachodu. Moja matka zapytała, a dlaczego tak myślisz? A moja babcia odpowiedziała, no w telewizji tak pokazują. No i moja mama powiedziała, że wszystko w porządku na Zachodzie, jakby moja mama już teraz wie, że tutaj wszystko jest dobre, że tutaj nie tak samo jak mówią w telewizji i ona zawsze za Putina, ale i głosują tylko na Putina, ale teraz ona wie, że w telewizji coś mówią nie wszystko dokładnie prawda. Вот to ona teraz już wie. No i tylko jedna, nie wiem jak to po polsku, taki godmother <laughs> po angielsku. Ona, ta moja druga matka, w jaki sposób można w taki sposób powiedzieć, nie? Ona powiedziała, że tylko ona zawsze mówiła, że to, co ty robisz, co to... Zawsze ja mówiłem do niej, że ja chcę wyjechać z Rosji, zawsze. I ona mówiła, tak, trzeba wyjeżdżać, bo ona była w Unii Europejskiej w całej. Ona jeszcze była w Egiptach, tych w Dubajach, wszędzie, bo ona zawsze dużo pracowała i ona zawsze mówiła, że trzeba wyjechać, trzeba wyjechać. I kiedy ja wyjechałem po raz pierwszy, po drugi, ona zawsze mówiła, jakby dobre, dobre, w takie rzeczy trzeba robić, super, super, rób to dalej, rób to dalej i nie słuchaj matki, nie słuchaj, trzeba wyjechać. Ona teraz, ona mieszka w Rosji oczywiście, ale jej nie podoba się to, co się dzieje w Rosji, ale ona nie może nic z tym robić. No i Jakby po prostu tam rodzinę w Rosji i tak dalej. Ona nie może wyjechać. No i tylko ona i jej córka, to moja kuzyna, oni mówią, że ja jestem super i trzeba wyjechać i jakby tylko oni mówią i mają takie same poglądy jak ja. Dziękuję bardzo za 20 tysięcy subskrybentów i dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym odcinku jutro o 9 rano.